Cześć, witam Was serdecznie. I co mnie trolujesz? Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Dzisiaj jest ze mną Emil Rau i nie bez powodu jest z nami ten karmnik dla ptaków.
Dla sępów.
Dla sępów, o właśnie, tak to lepiej brzmi. Porozmawiamy sobie o kolejnych aspektach prawnych i pewnym pomyśle, który chcemy wdrożyć i zarazić pewne instytucje państwowe dzięki temu, żeby nam kierowcom było łatwiej.
W sumie tylko jedną osobę. Wystarczy jedną osobę. To jest taki wiesz, na samym, zaraz myśl rozwiniemy, ale na samym początku to jest taki przekaz podprogowy. Komendancie główny policji. Wyślij informację do wszelkich wydziałów ruchu drogowego, tam gdzie korzystają z wideorejestratorów, żeby nie używali wideorejestratorów na odcinkach krótszych niż 50 czy tam 100 metrów, 500 metrów to jest minimum. Europa, cała Europa po prostu z nas się śmieje, że w Polsce te pomiary robimy na 50 i na 100 metrów.
Tak, niemiarodajne to jest.
To jest za krótki czas ekspozycji, dokonywanie pomiarów za samochodem z wideorejestratorem. Dla przykładu, nasi sąsiedzi, Słowacy, kilometr, Niemcy 700 metrów, Polska 50 metrów. Co to oznacza, że przy prędkości, załóżmy, gdyby ktoś jechał 120 na godzinę,
O jakim czasie rozmawiamy?
to dla 120 km na godzinę pomiar na 100 metrach to jest ile? Niespełna 3 sekundy, a na 50 to nawet 1,4, 1,3.
3 sekundy. Klaśnięcie, pyk i mamy półtorej. No.
Gdzie jest problem? To też znowu informacja dla wszystkich, dla Twoich widzów i też dla komendanta głównego policji, który może nie miał okazji przejechać się tym samochodem. Nie mamy do czynienia z mierzeniem prędkości pojazdu pojazdu, tylko w pojeździe tym policyjnym jest zamontowany prędkościomierz kontrolny. On tylko i wyłącznie kontroluje prędkość.
Auta, którym się porusza, tak?
Dokładnie, więc przypisanie, to wiesz, to jak ja się poruszam z prędkością 50 km na godzinę, a ty się poruszasz z jakąś prędkością X, to ja nie mogę powiedzieć, że ty masz moją prędkość.
No nie. Ty możesz się zbliżyć do mnie i starać się utrzymać równą prędkość, ale to nie jest wykonalne.
No nie. Dokładnie. Druga rzecz, jak już kogoś ci nasi wspaniali policjanci nagrają, to w drugą stronę jest znowu problem, bo oni nam wyświetlają to na takim 7-calowym wideorejestratorku, taki mały, mały telewizorek. On ma 7 cali, chyba nawet może 7 nie ma.
I HD nie ma.
Nie ma HD. I znowu z tego urządzenia nie widać, z czym mamy do czynienia. Nie widzimy, czy nasz pojazd rośnie, czy się kurczy, czy po prostu policjanci kochani, wróćmy do Europy. Pomiary 500 metrów, tam jest taka pozycja do ustawiania odległości tego odcinka. Czasami jedziecie 15 km za swoim obiektem, więc możecie zrobić to tak, żeby było rzetelnie, fantastycznie, dokładnie, ale to wszystko w waszych rękach.
Dokładnie. Udostępniajcie ten materiał, a my tutaj zaraz po nagraniu jeszcze się zastanowimy, jak tutaj dotrzeć w tym wszystkim do komendanta, żeby jak najszerzej przekazać ten materiał.
Komendant główny policji, bo zaraz Straży Miejskiej pomyślą, że
Nie, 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 spokojnie. Ja już użyję tutaj wszelkich swoich możliwości, żeby faktycznie Jeżeli mamy dostać i nam się należy ten mandat, to żebyśmy mieli stuprocentową świadomość za co, a żeby nie była to taka przybliżona forma.
A czy wiesz, przy tych 500 metrach, minimum 500 metrów, to nie mamy 100%. Spokojnie, mamy 95%.
Ale już jest lepiej.
Ale to nie 5% te pierwotne z pomiaru na 50 metrach.
Zgadza się.
Po prostu 50 metrów niczemu to nie służy, chyba że gramy o statystykę, o targety, o biznes. A my chcemy po prostu, żeby fajnie było na drogach, żeby było bezpiecznie, żeby kierowcy nie mieli zarzutu do policji, że tylko po prostu są po to, żeby co? Doić nas.
To było, uwaga, sępy, tak? <laughs> No właśnie, o, z tyłu.
To, tu, o, tu.
To taki krótki apel, który chcieliśmy dzisiaj Wam przekazać i przedstawić ten temat, bo ten temat wielu z Was wzbudza skrajne emocje. Wielokrotnie do mnie się zwracacie, że ten pomiar był gdzieś robiony na krótkim odcinku, jak do tego się ustosunkować, a to nie jest proste, bo najczęściej już podczas rozmowy z policjantem jest wszystko przyklepane, policjant mówi, proszę szybko podpisywać, nie ma czasu, pan się od tego nie odwoła i tak dalej. Jeżeli mamy siebie traktować równo, to traktujmy siebie wszystkich równo. Tak, żebym ja miał tą świadomość, że faktycznie, jeżeli coś takiego się zdarzyło, to okej, ta sytuacja jest bardziej miarodajna.
Tak. Urządzenia z legalizacją, z zatwierdzeniem typu, tak, żeby jak ktoś zobaczy taki błysk drastyczny, żeby on miał świadomość tego, że wie, za co płaci. Przegiąłeś, płacisz. Nie przegiąłeś, to cholera nie płać, no.
Ale fajny jest ten dalmierz, powiem Ci. 3 na godzinę. <laughs>
To teraz musisz w drugą stronę, -3.
A, żeby wrócić, wracamy.
Tak. O, i hala wróciła, bo wiesz, no głupio, żeby ta hala jeździła cały czas.
O, i tak, tak. Tak, prędkość mierzymy boczną tym wszystkim. Tutaj też mamy drugie urządzenie maszyny losującej. Link Wam daję tutaj. To jest to, jak testowałem, w jaki sposób iskra działa. Wentylatory wyłapuje w hali też.
Bach,
Ale na szczęście tego urządzenia już jest coraz mniej w kraju, tak?
coraz mniej. No, nie powinno być wcale ani tego, ani tego.
<laughs> Konserwator zabytków się o to też pytał ostatnio, więc dobra. Emil, dzięki wielkie serdeczne. Zaraz będziemy się nad tym zastanawiali. Dajcie moc temu materiałowi, a my też ze swojej strony ruszymy z tym, żeby to miało wyglądać tak, jak to powinno wyglądać, żebyśmy wszyscy byli równo traktowani według przepisów.
Nie byle jakość, policjanci, tylko jakość.
Skoro tak dążymy do Europy we wszystkim, Europa nam implementuje kolejne przepisy, to i do tego też się dostosujmy. Tylko my wyjdźmy teraz z inicjatywą. Emil, piona, dzięki serdeczne za pomoc, a póki co żegnamy się z Wami, pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się, hej!
Pozdrawiamy.